Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, to kolejny odcinek na kanale, dzisiaj odcinek z kariery Brankersa. Już to jest chyba 10. odcinek tego czwartego sezonu. No i zaczynamy już, dzisiaj będzie bardzo ciekawie, bo mamy bardzo ciekawe propozycje, Titisee Neustadt i Zakopane. Zdecydowaliście, że Brankers ma skakać w drużynie, więc będzie startował. Więc tak to wszystko wygląda. Jeszcze przedtem oczywiście klasyfikacja generalna FIS Cupu i Puchar Kontynentalnego, bo zrobiłem to, co chcieliście, więc tak to wygląda. Dawid Hagen na czele z dużą przewagą nad Reisenaunerem. Najlepszy z Polaków czwarty Szymon Zapotoczny i ósmy Szymon Jojko. Dwóch Polaków w czołowej dziesiątce, niezły wynik. Też Klemens Joniak, 17, 19 Mateusz Gruszka. Więc dobre wyniki naszych reprezentantów. Gdy sobie jeszcze przejdziemy do Pucharu Kontynentalnego, też tu jest ciekawie, bo prowadzi Lovro Kos, ale na drugim miejscu mamy Klimka Murańkę, a na trzecim Manuela Fettnera. To bardzo cieszy postawa naszych reprezentantów. Co to pokazuje, jaką mocną reprezentacją tutaj jesteśmy, bo też bardzo dobrze Tomek Pilch, bardzo dobrze Maciej Kot, którzy dobrze się tutaj spisują. Kacper Orzech jest w czołowej jeszcze 30, to jest niezły wynik. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, tylko tych czterech zawodników nie punktowało. Na przykład taki Francuz punktował, ciekawy. No i bardzo ładnie też Polacy, czwarte miejsce Pucharze Narodów, nawet pokonujemy takich Niemców. To jest niezły wynik, ale lepsze wyniki notujemy w Pucharze Świata. W klasyfikacji generalnej po turnieju czterech skoczni jesteśmy na miejscu szóstym. Jeszcze przypomnę, że turniej czterech skoczni wygrał Dawid Kubacki, drugi Piotrek Żyła. To pokazało klasę naszej reprezentacji. Niestety ja na miejscu dopiero 19, troszeczkę zawaliłem konkurs w Innsbrucku, co to spowodowało tak słaby wynik w Pucharze Narodów. Prowadzimy, no ale z bardzo małą przewagą nad Norwegią, więc może ten konkurs drużynowy w Zakopanem zdecyduje o tym, kto będzie liderem, ale my się nie przejmujemy tym, lecimy ze konkursem w Titisee Neustadt. Szczerze średnio lubię tą skocznię, bo tutaj, no pamiętam, że w drugim sezonie udało mi się tutaj powrócić do Pucharu Świata i tam były niezłe wyniki, ale bardzo nie lubię skoczni z powodu progu, bo ma taki, zawsze jest taki próg prosty, a on ma taki troszeczkę krzywy próg, co to troszeczkę utrudnia mi zadanie, ale mam nadzieję, że w kwalifikacjach będzie dobrze, no i tutaj skoczę o wiele lepiej. No już tutaj już są bardzo dalekie skoki. No, wcale się nie dziwię, bo naprawdę tutaj skoczył ładnie Daiki to zaskoczył już. Trzecie miejsce, bardzo dobry wynik reprezentanta Japonii. I wiadomo, że znowu tutaj mam trochę małego laga. Właśnie z powodu tego, że no śnieg mam.
No i bardzo daleko, o to chodziło. 133,5 i mamy ósme miejsce. No mogło być na pewno lepiej. Pewnie będzie druga dziesiątka, ale wcale to nie był zły skok. Tutaj często według mnie w Titisee-Neustadt zakłamują mi odległość, więc to trochę słabo. Więc dobra, zobaczmy. No i Andrzej Laniszek wygrywa kwalifikacje, trzeci Piotrek Żyła, szósty Andrzej Stękała, siódmy Kubacki, ósmy Olek Zniszczoł, ja na miejscu 12. Olek zaskoczył Daiki Ito, jak Junshiro Kobayashi, Mackenzie Podcast, więc będzie ciekawie w konkursie. I tym razem kolejna sensacja, bo na czele jest Gregor Deschwanden. Proszę bardzo, kolejna ciekawa sytuacja. No i teraz my musimy skoczyć daleko. No mamy niestety wiatr w plecy, co to na pewno nie ułatwia sytuacji, ale tu trzeba na pewno skoczyć daleko, jak mówiłem. Oj, niestety upadek. No niestety. 121,5 i pierwszy upadek w tym sezonie. Czyli oznacza to, że rusza koło fortuny. Czyli za chwilę wrócimy do koła fortuny i zobaczymy. Bo pamiętajcie, że jak mówiłem, jak będzie upadek, to zobaczymy, czy koło fortuny decyduje. Żyła na miejscu drugim, siódmy Kuba Wolny, ale reszta Polaków też średnio, 20 Olek, dopiero 29 Dawid Kubacki. Nie, jeszcze Andrzej pominąłem, Andrzeja pominąłem, tak, bo on jest 11, ale niestety, jak przypomnę, numer 1 to jest, przypomnę, w ogóle brak kontuzji, czyli możemy startować w drugim konkursie. 2 to jest kontuzja na jeden konkurs. 3 to jest kontuzja na dwa konkursy. I 4 to jest kontuzja na trzy konkursy. Więc tak to wszystko wygląda, więc za chwilę sobie niestety musimy przejść do generatora. Szkoda naprawdę, bo chciałem pociągnąć ten skok, ale niestety nie wyszło. Dlatego mówiłem, że nie lubię Titisee-Neustadt. No i niestety znowu niestabilna forma, no i może się za chwilę okazać, że w ogóle nie będziemy startowali w Zakopanym. Co to na pewno może mnie mocno zaboleć, ale liczmy na to, że będzie dobrze. Mówiłem o tym, że to będzie koło fortuny, ale to będzie generator liczb, jakby co, więc tutaj zobaczę sobie, pewnie w generatorze spadłem. Nie, dalej zostałem na szóstym miejscu. Mam dużą przewagę nad Yukio Sato, więc jest dobrze, no ale nie jest dobrze, bo zobaczymy, co mi teraz wylosuje. Więc trzymajmy kciuki i uwaga, to oznacza 2, czyli wypadamy na jeden konkurs. To jest dobra wiadomość, bo czyli odpadamy na jeden konkurs Titisee-Neustadt, czyli jest opcja, że czyli jeden konkurs nie będzie, Tylko w Titisee Neustadt wracamy w Zakopanym. Startujemy w konkursie, nie oznacza to, że możemy sobie zobaczyć konkurs. Jak widzicie, zdecydowałem, że no po prostu wyrzucę, bo już nie chce mi się nawet skakać tutaj specjalnie skoczyć na próg. Więc zobaczymy sobie wszystkie wyniki tych kwalifikacji. Więc jak możecie to sobie zobaczyć, tak od kuchni po prostu robię kwalifikacje, czyli po prostu patrzę na wyniki. Peter Prevc wygra kwalifikacje, drugi Piotrek, trzeci Dawid i piąty Andrzej. No Gregor Deschwanden naprawdę tutaj lubi skakać. No szkoda, że to tylko dla niego. Dla niego oczywiście szkoda, że to tylko dwa konkursy, dla mnie chyba dobrze. Chyba tego miejsca dobrze wspominać nie będę, bo żadnego punktu nie wyniosłem. Niestety, no może gdyby nie upadek, może bym tutaj walczył o lepsze miejsce. I Robin Pedersen na czele, proszę bardzo, sensacja. I na drugim miejscu Dawid Kubacki, na 14 Andrzej Stękała, 15 Piotrek Żyła, 34 Olek, no bardzo mało Polaków się zakwalifikowało, trzymało, no czterech naszych reprezentantów, nie, trzech. Trzech, bo ja bym pewnie był, ale niestety, no. No z powodu tego dzisiaj startujemy tylko w pięciu, tak? Jestem ja, Paweł, Olek, Kuba, Andrzej, Piotrek, Dawid. No to siedmiu, no to skakaliśmy w sześciu. To tylko połowa zawodników się zakwalifikowała i tych naszych liderów. I Andrzej wygrywa konkurs! Drugi Yukiya Sato i trzeci Robin Pedersen. To nie jest dobra wiadomość, że Yukiya Sato tutaj jest na czele, ponieważ on miał mało stratę do mnie, a był siódmy, ale też sensacja, że Robin Pedersen stanął na podium. Pierwsze jego podium, piąty Piotrek, szósty Dawid. Więc ci nasi Polacy, którzy się zakwalifikowali, awansowali do konkursu głównego i jeszcze do tego byli w czołowej dziesiątce. No Robin Pedersen tutaj zaskoczył, Andrzej siódmy, o jeszcze mnie wyprzedził, ale teraz Zakopane, lubię tą skocznię, naprawdę mówię lubię, bo po prostu uwielbiam na niej skakać, przecież na niej wygrywałem, nie byłem drugi, wtedy przegrywałem, no ale przegrałem wtedy jednym z przeciwnikiem, nie pamiętam z kim, to chyba Polakiem, Dawidem, Piotrem, nie wiem. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Lubię na niej skakać, więc mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony, ale przedtem drużynówka. Spadłem chyba na 8. miejsce, tak mi się zdaje. Czekaj, bo się tutaj... Co? 6. miejsce. Czyli chyba się nie zapisało, nie zapisało się. O! Grano tylko 7 punktów zdobył. To trochę takie zaskoczenie. Więc dobra. Czas na konkursy w Zakopanem, których na szczęście wystąpimy. Mamy drużynówkę w Zakopanem. Znowu śnieg. 8 reprezentacji na czele. W ostatnim konkursie w Falun zajęliśmy 6. miejsce. Ciekawe komu. No ale dobra, lecimy z tym. Teraz ja. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No nie, teraz troszeczkę mniej tutaj zlagowało, tak mi się zdaje. No więc teraz trzymajmy kciuki. Trzymajcie kciuki, że będzie dobrze. Bo lubię na tej skoczni skakać, przecież to polska skocznia.
No i piękny skok. Pewny 139,5, no i z dużą przewagą wyprzedzamy resztę. No i teraz zależy wszystko od Andrzeja, Dawida i Piotrka. No tak, no to jest 24 punkty. No przed konkursem w Titisee Neustadt martwiliśmy się o to, czy Norwegowie nas wyprzedzą. Ale tu pokazujemy, że jesteśmy mocną ekipą. No i dalej Polska na czele. Powiększyła przewagę, bo Andrzej skacze 127,5. Gorzej niż Robert Johansson. Ja na razie z najlepszym wynikiem i pewnie tak pozostanie, bo nawet jeszcze żaden zawodnik nie przekroczył 130 metra. Teraz Niemcy dalej na czele, ale tutaj będzie ciekawa walka pomiędzy Austriakami i Japończykami, więc będzie ciekawie. Została nam ostatnia grupa, w której będzie skakał Piotrek Żyła. I Polacy na prowadzeniu, druga Norwegia, trzecia reprezentacja Niemiec, czwarta Austria, która jeszcze ma szansę tutaj na dobry wynik. Ja najlepszym wynikiem. Halvor też bardzo ładnie, 134,5, trzeci Piotrek, więc no chyba tutaj nie powinniśmy przegrać z reprezentacją Norwegii, a nawet Niemcami powinniśmy te pierwsze miejsce zachować. No wiadomo, no to troszeczkę też dzięki mnie, chociaż pewnie jakby tutaj też był Kuba, no to pewnie, albo Olek, niezależnie kto, no to pewnie byśmy tutaj skakali dobrze. No i teraz ja muszę skoczyć tylko 106 metrów, aby wyprzedzić reprezentację chyba Norwegii? Może? Zobaczymy po tym skoku. No to gorszy chyba będzie skok. No gorszy skok, ale zadanie zrobione, 130 metrów przekroczone. O to chodziło. Na pewno można było tutaj coś więcej wykaraskać z tego skoku. Lepsze wyjście i byłoby git, ale i tak o 40 punktów wyprzedzamy Mariusza Lindvika, oczywiście indywidualnie, 43, a my reprezentację Norwegii wyprzedzamy prawie o 50 punktów. 49,9 tyle tracimy do reprezentacji, tyle tracą do nas reprezentanci Norwegii, czyli wątpię, że tutaj coś tutaj się zmieni. No Norwegowie będą próbowali tutaj wyprzedzać, ale znakomicie Andrzej Stękała, ale znakomicie Robert Johansson, który miał lepszą notę niż Andrzej, czyli minimalnie do nas odrobili, ale dalej jest największą notą, 280, no zobaczymy, no będzie może deklasacja w następnym konkursie, chociaż nie wiadomo co, bo wiemy, jaką formę prezentuje. Dawid bardzo ładnie, ale też Geiger ładnie odpowiedział. No chyba walka o podium też jest chyba zakończona, bo strata Austriaków jest duża, czyli klasyczne podium to pewnie będą Polacy, Norwegowie i my i Niemcy. No i tak wygrywamy jako jedyna reprezentacja, przekroczyliśmy 1000 punktów. Norwegia druga, trzecia reprezentacja Niemiec, czwarta Austria, piąta Słowenia, szósta Japonia, siódma Szwajcaria i ósma Finlandia. Ciekawa walka była tutaj o te miejsce, bo tylko 1,7 punktów stracili Finowie do reprezentacji Szwajcarii, a my z dużą przewagą byśmy wygrali konkurs indywidualny. Miejmy nadzieję, że tak będzie też za chwilę. A Granort był trzeci, już się wygrywamy drużynówkę, no i powiększamy przewagę w Pucharze Narodów, o to chodziło.
Więc teraz taką formę utrzymać do Mistrzostw Świata i będzie dobrze. Na pewno. No i teraz zobaczmy na klasyfikację Pucharu Narodów, bo ona też będzie ciekawa. Jak mówiłem, powiększymy przewagę, bo wiadomo, że 400 punktów za zwycięstwo. No, chyba nie wiem ile, ale może 300 za... Zobaczymy sobie tutaj. Nie, to Puchar Lotów. Ja chcę zobaczyć Puchar Drużynowy. O, tutaj. 350 za drugie miejsce. Mimo tego w klasyfikacji drużynowej miejsce trzecie, ale to tylko liczy konkursy drużynowe. My raczej patrzmy na to, bo tu jest Puchar Narodów, tutaj wszystkie punkty zdobyte. Polska na pierwszym miejscu, druga reprezentacja Norwegii o 400 punktów, już bardzo minimalna przewaga Norwegów nad Niemcami, już troszeczkę większa Austriaków nad Niemcy. Mają dobrą przewagę nad Austriakami, więc teraz czas na ostatni konkurs tego odcinka. Zakopane. Ostatni konkurs. Czas zakończyć ten odcinek z przytupem. Tym razem mamy wiatr w plecy. To jest dla mnie dobra wiadomość, bo zawodnicy będą skakali troszeczkę słabiej. Jak widać, wróciła kadra B. No już nasi reprezentanci z kwalifikacją, taki Maciej Kot. Co tu robi Maciej Kot tak dobrze skacze? Klemens tak bardzo ładnie, który zajmuje na razie, przypomnę, drugie miejsce w Pucharze Kontynentalnym. Już pokazywałem. Ryoyu Kobayashi wygrywa na razie kwalifikacje. Więc teraz popatrzmy, jak się spisze reprezentant Polski, czyli Brankers, więc trzymajmy kciuki, że będzie dobrze. Bo nie zawalić. Niezawalony skok i o to chodzi. Tutaj chodziło oczywiście o pewną kwalifikację, chociaż o wygranie kwalifikacji też. 139,5. No i taka sama odległość co w pierwszej serii drużynówki. I tak jest. Chociaż no tutaj minimalnie, minimalnie wygrywamy nad Ryoyu Kobayashim. Jakby mi się chciało, to bym jeszcze skoczył 140, ale tak się niestety nie stanie. Ale chciałbym tutaj powiększyć przewagę nad resztą. No i wygrywam kwalifikację. Drugi Eisenbichler, trzeci Geiger, czwarty Kubacki, siódmy Andrzej, dziesiąty Piotrek, 26 Olek, 27 Kuba i 29, 28 Maciek, 31 Klimek, 34 Paweł, Tomek, 41. Niestety Kacper Juroszek nie zakwalifikował się jako jedyny z naszych reprezentantów, czyli czterech zawodników z kadry B awansowało z pięciu. Więc wynik bardzo dobry. No i też na przykład taki Maciek ma szansę na punkty. Jak skoczy dobrze, no o już o wiele gorzej niestety. No i szanse na punkty do naszych reprezentantów uciekają, chociaż Klimek się jeszcze trzyma. Jeszcze się trzyma, ale niestety nie, czekać. On jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie. Klimek musi liczyć, że ktoś popsuje skok, aby awansować. A na razie Andrzej Stękała na miejscu czwartym, Peter Prevc na prowadzeniu. Chciałbym to zmienić, bo pewnie inni mówią, że jestem faworytem do wygrania. No i widać od razu, śniegu nie ma, już o wiele poprawniej gra idzie.
Dobre wyjście z progu, no i to będzie 140. No tak, to będzie 140. 142 metry to jest 150 punktów, no i co? No ta ponad 300 jest możliwa i o 20 punktów. 2, 2, 29 powiedzmy. Nie 20, co ty gadasz? 19, 19 powiedzmy. O tyle wyprzedzamy. Ponad, ale dobra, już nieważne. Prowadzimy. Ale Dawid Kubacki na miejscu drugim, czyli szansa na dwóch Polaków, a jeszcze Piotrek jest szósty, jest duża. Dziesiąty Andrzej. No niestety, Klimek się nie załapał, punkt i 1/10. Bo punkt to byłby ex aequo z Igorem, oczywiście awans by miał, ale nie wiadomo czy punkty. No niestety, Maciek troszeczkę zawalił. Szwajcarowie kończą, zamykają tabelę. No i czas na ostatni skok tego odcinka. Przecież następny odcinek będzie to Bad Mittendorf i nasz ukochany, wielki Willingen. No i teraz Markus Eisenbichler na czele, czyli niestety nie będzie polskiego dubletu pierwszy i drugi, ale szansa na dwóch Polaków na podium jest bardzo duża. Mam trudne warunki, ale co to dla mnie na takiej skoczni, jaką uwielbiam. Tylko słabsze wyjście z progu, to nie będzie taki skok jak w pierwszej serii, ale skok na tyle, aby wygrać. Musiałem punkt K przekroczyć, aby wygrać konkurs. 137,5, 304,1, pogrom w Zakopanem. No to jest 30 punktów prawie przewagi, to jest 22, 28, 28 punktów. Trzeci Dawid Kubacki, piąty Piotrek Żyła, 12 Andrzej Stękała, czterech Polaków z awansem, czyli taka nasza czwórka. Ja na miejscu szóstym, czyli się jednak niestety nie poprawiłem. Szkoda, bo chciałem się poprawić, ale i tak jeszcze jest szansa w Bad Mittendorf, przecież tutaj zdobywałem srebrny medal Mistrza Świata w lotach. W Willingen, gdzie tam byłem blisko wygrania Willingen 5, wygrałem wtedy Willingen 5, nie pamiętam. A wtedy to chyba był ten moment, gdzie po prostu wziąłem jednego Brankersa, potem mi się wziął drugi. I to spowodowało, że ten pierwszy Brankers, co wygrywałem, po prostu poszedł. No ale na szczęście wygrywamy. I o to chodzi. Więc możemy zaliczyć, no ten udany już, no dobrze, że tak mi gra wylosowała, że przynajmniej na jeden konkurs odpuściłem. Ale miejsce szóste nie jest źle, no troszeczkę strata do Geigera to jest ponad 100 punktów. Drugi Dawid Kubacki, czwarty Piotrek Żyła. Gdzie jest Andrzej? Andrzej siódmy, ósmy. 24 Kuba, 25 Olek. Tak to wygląda. Paweł, no 40 z 8 punktami. No niestety nasi reprezentanci nie zapunktowali kadry totalnego. Oczywiście wiadomo, że na ten weekend też znowu Puchar Kontynentalnego nie będzie. Jak mówiłem, też tak spróbuję zrobić, że też inne kraje w następnym, piątym sezonie, ale to jeszcze troszeczkę na niego będzie trzeba poczekać, żeby też inne kraje miały swoją kadrę B, żeby było fair, bo to nie jest tak, że w Pucharze Kontynentalnym skaczą powiedzmy Polacy i przez to tracą te punkty, tracą te 200 punktów, może i więcej, bo to też zależy, bo tam w Pucharze Kontynentalnym czy w Fiscupie może się zdarzyć, że jest tylko jeden konkurs w weekend, więc tracą takie 100 punktów, ale w takim kolejnym no to tak 200 tracą, więc to na pewno jest duża strata, ale musimy też tak to zrobić, ale to dopiero w drugim sezonie, chociaż no szczerze już tak nie będzie do końca, bo już i tak polskich konkursów już nie będzie, chociaż i tak na serio to Polacy stracili tak z 400 punktów, a to jest bardzo dużo, chociaż i tak wiadomo, że dla nich celem jest w ogóle przejście do drużyny seniorskiej, więc tak to wszystko wygląda. Ja się tam nie żegnam, bo w piątek ostatnie próby przed Mistrzostwami Świata w Oberstdorfie, więc trzymajcie kciuki, do zobaczenia w odcinku, no i siema.